Cześć, jestem Max, jesteśmy na Gdynia Sailing Days i dzisiaj przeprowadzę wywiad z panią ratowniczką, która opowie nam o zasadach bezpieczeństwa nad wodą. Dobrze, to zacznijmy od pierwszego pytania. Jakie niebezpieczeństwa czyhają dorosłych i dzieci nad morzem?
E, największym niebezpieczeństwem jest sama woda. Musimy pamiętać o tym, żeby bezpiecznie bawić się w wodzie. Przed samym wyjściem w ogóle na, na plażę, nad jezioro, sprawdźmy prognozę pogody. Czy będzie nam sprzyjała i pozwoli nam wejść do tego kąpieliska, czy nie.
Jakie są najważniejsze zasady bezpieczeństwa w wypoczynku nad wodą w taki dzień jak dzisiaj?
No słońce jest bardzo przyjemne, ale też w nadmiarze nam szkodzi. Pamiętajmy o tym, żeby nosić czapki, okulary przeciwsłoneczne, używać filtrów oraz żeby się chować do zacienionego miejsca.
Kiedy można się kąpać w morzach lub jeziorach, a kiedy nie?
Na każdym strzeżonym kąpielisku są maszty. Akurat jeden jest za nami, powiewa na nim biała flaga. Kolor flagi wskazuje nam, czy danego dnia możemy wejść do kąpieliska i bezpiecznie się kąpać.
Zauważyłem, że ktoś nad wodą potrzebuje pomocy. Co mogę zrobić?
Na kąpieliskach strzeżonych na wieżyczkach siedzą ratownicy WOPR-u. W sytuacji niebezpiecznej oni nam pomogą, ale musimy pamiętać o tym, że mają obszerny teren, który monitorują. Dlatego też mogą nie być pierwszą osobą, która zauważy sytuację niebezpieczną. Nie bójmy się, krzyczmy, machajmy rękoma, na pewno nas wtedy zauważy i przyjdzie, udzieli pomocy.